Tak. Witam ponownie. Przelałem zupę z półtora litra na trzylitrowy garnek. Troszkę jeszcze zmienię recepturę. Jakoś mnie naszło, żeby dać łyka wytrawnego wina. Niedużo. Dziebko. Dziebko musi starczyć tak do smaku. Już mam sok z gruszki rozrobiony z porządną łyżką mączki kartoflanej. I że mięsko już wnet gotowe, no to biorę się za krew. Krew bardzo płynna. No, może trochę inna niż powinna być, bo jednak nie z kaczki, ale jest. Natychmiastowo się bardzo ściemniła zupa, ale to bardzo się ściemniła. Zagęściła. Chyba damy jeszcze łyka octu. Tak. Na oko. Pach, parach. O. Kolor tak samo jak z kaczki. Kto chce, proszę, spójrzcie, żeby nie było. Ciemne jak czekolada. Zróbmy tak, że żeby tej krwi nie zmarnować, o, lekko sobie wymieszamy z tym winem. Rym, cym, cym. Jedziemy dalej z tematem. Dobra. Mieszamy, mieszamy. I cały czas na jedynce dalej gotujemy. Powiem Wam, nie wiem jak smakuje, nie testowałem, ale się dowiemy.
I dowiemy się dokładnie teraz, bo prędzej czy później <laughs> trzeba wytestować, nie? Octu tyle co nic. Dodam jeszcze raz gruszkę. Trochę słodkości nam przyniesie. Ciach. Jedno jest pewne, jutro będę testował na mojej mamie. Ona uwielbia czerninę, także będzie mogła coś na ten temat powiedzieć. Ciach.